Hejka kochani, witam się z Wami w poniedziałek, ale mamy pogodę, co? Mam nadzieję, że u Was też jest tak pięknie, słonecznie i że tak będzie przez cały tydzień. Wczoraj właściwie mieliśmy pierwszy taki dzień, gdzie się już małe kolejki tworzyły w lodziarni. No bo wcześniej to taka była mieszana pogoda i w tygodniu się trafiało słonecznie, na weekend było bardzo zimno, więc ten, ale ja wczoraj akurat też byłam w lodziarni po południu i tak, wiecie, przyszedł ten taki, no poczuliśmy znowu to serce bijące lodziarni, jak się tak kolejki ustawiały. No, ale co nie zmienia faktu, że decyzja o tym, żeby znaleźć osobę, która przejmie naszą lodziarnię, nadal jest aktualna. Rano zrobiłam kroki. Dzisiaj rano już spaliłam, słuchajcie, chyba z 460 kalorii. Także to jest fajny wynik, bo na początek dnia to już sobie myślę, ok, jak będę jadła śniadanie, to już nie będę miała takich wyrzutów sumienia, że od razu ładuje się kalorie na plus. Także trzeba znowu wrócić do takich fajnych nawyków, bo jak mamy fajną pogodę, to się wszystkiego chce. A ja znowu bujam, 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 kurczę, czekajcie, no. Muszę się ogarnąć z tym gadaniem. Kurczę, latają, atakują mnie takie małe muszki tutaj. O, widzicie? <laughs> Znajdujemy się w okolicy kościoła w Mödlingu. Usiadłam sobie tutaj na ławeczce, żeby w spokoju z wami pogadać. Chociaż nie wiem, czy tak w spokoju będę mogła porozmawiać, bo tam koszą trawę. Nie, zbierają liście też. Tak, liście zbierają. Czy, nie wiem, czy to będzie słychać w telefonie, czy nie. Ale zawsze jakoś tak się krępuję. Nawet jak są jacyś robotnicy gdzieś w pobliżu, to się tak zastanawiam, czy ktoś rozumie język polski, bo ja czasami taką prywatę wam tutaj wywalam. Nieraz wam takie, wiecie, jakieś szczegóły <laughs> dosyć prywatne opowiadam, a jakoś dziwnie jest. No niby wam opowiadam, tak? Otwarcie się dzielę jakimiś tam swoimi wrażeniami, ale jak ktoś stoi za plecami i to rozumie, to jakoś mnie to bardziej jeszcze <laughs> krępuje. Was nie widzę. No i ten. A tutaj chciałam pokazać w tle. Widzicie, jest taka rama. Tak chyba dosyć niedawno ją postawili. Ona z drugiej strony jest ozdobiona kwiatami i tutaj jak się odbywają wesela, no to się wszyscy fotografują w tej ramce.
No i co Wam chciałam powiedzieć? Piękny dzień. Tak jak Wam mówiłam, no w tej chwili akurat słońce zaszło, ale ogólnie jest tak pięknie i w ogóle ten tydzień nam się tak harmonijnie, spokojnie zaczął. Ja sobie rano wstałam, Grzesiu jeszcze spał, poszłam na te kroki. To było tak, jakoś chyba wstałam przed szóstą, kilka minut, 15 chyba po szóstej wyszłam sobie z domu. Grzesiu jeszcze spał, po cichu wyszłam, żeby go nie obudzić. No i poszłam sobie w tą moją taką starą trasę, którą już miałam taką wydeptaną, powiedzmy, jeszcze jesienią, jak chodziłam na kroki, bo teraz chodzę nieregularnie. Teraz byłam chyba kilka dni temu raz, potem była znowu brzydka pogoda, to nie wybierałam się na kroki, bo mi się nie chciało, jak pada. Nie mam jeszcze takiej silnej motywacji, że jak jest brzydka pogoda, żeby chodzić, chociaż w zeszłym roku tak robiłam, nie? Ale teraz muszę się dopiero w ten tryb tak wkręcić. No i zrobiłam sobie te kroczki. Specjalnie chodziłam tak do 15 po siódmej, żeby otwarli mi sklep spożywczy po drodze. Więc weszłam do Penny, weszłam do Billy, zrobiłam takie drobne zakupy na śniadanie. No i poszłam do domu. Grzesiu już czekał na mnie. Jakie to jest miłe, jak słuchajcie, ja otwieram drzwi, a on leci do mnie. O, się stęskniłem, długo cię nie było i mnie ściska, jakby mnie tydzień nie widział. Znaczy to nie jest fajne, że się ktoś tak cieszy na wasz widok. No i zrobiliśmy sobie kawkę. Usiedliśmy na tarasie, bo lodziarnię otwieramy dopiero od 11. Dzisiaj Grzegorz pojechał. No dobra, w każdym razie zrobiliśmy kawkę. Usiedliśmy sobie i tak zaczęliśmy wspominać trochę te nasze wspólne lata i rozmawialiśmy o tym, jak byśmy chcieli, żeby kolejne lata wyglądały, jakie chcielibyśmy zmiany w naszym życiu. O, kurka mi spadła. Jakie byśmy chcieli zmiany w naszym życiu, wiecie, jak się z tą lodziarnią pozmienia. Kurde, ile tutaj lata takich małych czarnych muszek, jakaś plaga. No i to tak, wiecie, tak harmonijnie właśnie weszliśmy w ten dzień, tak spokojnie, tak pięknie na tym tarasie, tak cieplusieńko. No, także fajnie, fajnie było. No i później jeszcze zrobiliśmy sobie na koniec listę lodów, które będziemy teraz zamawiać na ten tydzień. Bo musimy sobie zrobić rezerwy, bo się pogoda poprawiła, więc takie teraz nie było nic, nic, nic. W niedzielę było, znaczy nic, no takie wiecie, jakieś tam drobne, już taki mały progres, ale to wszystko idzie tak powoli, bo jeszcze jest trochę wcześnie na lody, zimne dni były, więc wczoraj było super, no, super jak na tą porę roku, zadowoleni jesteśmy. Jestem strasznie ciekawa tego tygodnia, bo zapowiadali, że cały tydzień będzie bardzo ciepło, a wczoraj, jak patrzyłam na prognozę pogody, no zimno nie będzie, powiedzmy, dobra, będą jakieś tam wysokie temperatury, ale ma być deszczowo, a tego nie przewidywali w zeszłym tygodniu. Także nasi No, jak się nazywają te osoby, które no, nie wiem. No, ci, co prognozą pogody się zajmują, uszło mi słówko, zapomniałam. No, to oni chyba ruletką kręcą i uda się albo się nie uda. Ja to mam wrażenie od jakiegoś czasu, że tak jest, bo jak można się mylić za każdym razem, przepowiadając pogodę, zapowiadając pogodę na kolejne nawet 3 dni i potrafią się na 3 dni pomylić. A to już jest standard w naszej porannej telewizji. To jednym uchem trzeba wpuszczać, drugim wypuszczać. To tam już jest w ogóle tragedia. I od jakiegoś czasu w ogóle tej telewizji nie oglądamy, bo nie ma sensu, bo tam takie głupoty gadają i no nie, szkoda czasu na to. Więc rano jak sobie wstajemy i do tej pory siadaliśmy w kuchni, puszczaliśmy sobie jakiś program, taki dokument, ale taki rozrywkowy, wiecie, typu chłopaki do wzięcia albo miłość w internecie, wiecie, szukanie partnera przez internet albo za granicą, albo takie rozrywkowe odmóżdżacze. Ale to jest fajne na początek dnia, że nie trzeba od razu <laughs> skupiać się na problemach, tylko no, tak na wesoło można ten dzień zacząć. Więc takie programy oglądaliśmy, jak było zimno, siedzieliśmy w domu rano, a teraz fajna pogoda, no to już można na tarasie kawkę wypić i sobie pogadać. I no, i tak jak mówię, Grzegorz pojechał do lodziarni, bo otwieramy na razie jeszcze od 11, dopiero jak się ciepło zrobi, to będziemy otwierać wcześniej, ale na razie nie ma sensu w ogóle, żeby wcześniej otwierać, przynajmniej tam u nas, nie? W tym naszym rejonie, bo tak jak na przykład tutaj na ulicy Głównej, u nas w Mödlingu, albo inne lodziarnie takie większe, no to one już otwierają się o 9, 10, nie? No ale to ma sens, jeżeli tam jest tak dużo ludzi, ale u nas to nie, nie. Bez sensu się rano spinać i ten nie ma dla kogo. A ja dzisiaj nie mam klientek po południu, dzisiaj mam taki luźny dzień, więc takie organizacyjne sprawy. Muszę sobie tam jeszcze takie rachunkowe rzeczy w komputerze porobić, ale rano byłam już w banku, właśnie teraz wracam, bo byłam w banku, tam sobie pozałatwiałam rzeczy, później poszłam na pocztę. U nas są takie filie, gdzie jest poczta połączona z bankiem. Są z różnymi bankami te poczty łączone, ale jest taki bank, który się nazywa Bank 99. Zaraz nam tutaj pani w tle przejedzie. Proszę, brawo. O kurczę, akurat mi tu usiądzie. Widzicie, ja mam takiego pecha, jak chcę coś opowiadać.
Dobra, no to macie tam przynajmniej jakiś ruch w tle. No i właśnie jest coś takiego jak Bank 99. A nie, wróćmy jeszcze do tego mojego banku, gdzie poszłam załatwiać sprawy. I ostatnio któraś z Was mi zwróciła uwagę, jak Wam opowiadałam, jak będzie moja praca wyglądała i jaka będzie ta moja przyszła szefowa, nie? Że ona jest taka trochę chaotyczna, pozytywnie zakręcona, ale chaotyczna. I któraś z Was mi napisała, a to musisz sobie wszystko tak szczętnie zapisywać, nie? Żeby nie było, że zapomni ci potem wypłaty przelać <laughs> albo coś takiego. I sobie myślę, kurde, no faktycznie. No trzeba będzie się tutaj, no... Ja nie widzę tutaj przez okulary, czy to pani się patrzy? Nie, czekajcie, muszę tak to. No i no co miałam powiedzieć? Aha, no i będąc w tym banku, to sobie przypomniałam o tym i zapytam, mówię, czy mają takie kalendarze biurkowe, no bo to oni dla tych swoich klientów rozdają kalendarze za darmo, nie? Ale niestety już się spóźniłam, nie mają tych kalendarzy, więc poszłam do Libro. Tam niestety mieli tylko jakieś takie kalendarze książkowe, ale po 8 euro, słuchajcie, kalendarz, gdzie połowę książki jest jeszcze zeszły rok, dopiero druga połówka to jest na ten rok i jeszcze do tego nie są tak tygodniami, tylko mają tak mało miejsca na każdy dzień i nie odpowiadały mi te kalendarze, więc nic nie kupiłam. No i chyba musiała w internecie zobaczyć z jakimś kalendarzem, bo faktycznie muszę się zabezpieczyć. Także fajnie, że mi znowu tutaj podpowiedziałyście. No i później poszłam właśnie do tego banku 99, Bank Poczta 99 i tych filii jest dosyć dużo i w Wiedniu, i tutaj u nas w Dolnej Austrii. Ja wcześniej nie zwróciłam na to uwagę, że one się tak nazywają, bo ja chodziłam tutaj do nas na tą pocztę już wiele razy, ale nawet nie zwróciłam uwagi, że to tak jest, tylko jak wbiłam w internet, zaraz Wam powiem dlaczego, bo to dotyczy Klimabonus, który u nas jest rozdawany, to dopiero zauważyłam, że ta nasza filia właśnie tutaj też nosi tą nazwę. Dosyć dużo w Wiedniu. Jest u nas coś takiego, co się nazywa Klimabonus. I to jest kwota w wysokości około 500 euro, która jest wypłacana każdemu obywatelowi mieszkającemu tutaj na terenie Austrii. I to jest tak jakby taka rekompensata za to, co się działo w zeszłym roku, wiecie, te wszystkie podwyżki, ludzie naprawdę, no, nie wiem, no, bardzo zbiednieli, wiele osób potraciło mieszkania, nie ma zaległości w płaceniu rachunków za prąd, wiecie, korzystają z socjalu, no strasznie się podziało. Bardzo są duże podwyżki u nas, zresztą wszędzie, na całym świecie, ale właśnie ja mogę powiedzieć tak, jak to u nas jest, że ogromne różnice i to nie zastopowało się w ogóle.
Te podwyżki cały czas idą do góry. Ja dzisiaj znowu zwróciłam uwagę na cenę w sklepie, to mówię, to jest niemożliwe, no kiedy będzie ten stop? To z jednej strony dadzą ci taki bonus, wiesz, po marchewką ci koło nosa pomachają, ale z drugiej strony ci przypierdolą, gdzie mogą, coraz wyższe ceny. No przecież kurwicy można dostać. To człowiek to taki ma wrażenie, że jest po prostu ruchany przez państwo. Bo zrobią taki wielki szum koło tego w telewizji, że będą tak jakby w cudzysłowie powiedzieć zapomogi dla każdego te 500 euro na przykład. No w sumie to 500 euro to i tak dupę roztrzaść. Ja wam powiem na przykładzie naszym, płaciliśmy za o, dzieciaki, za prąd i za ogrzewanie płaciliśmy 270 euro co trzeci miesiąc, jak się wprowadziliśmy rok temu, a teraz mamy 260 euro miesięcznie, więc to są tego typu zmiany, tak? A oni ci dadzą taki, wiecie, za rok jednorazowy bonus w wysokości 500 euro, nagadają się tym, jakby ci kurwa dali, nie wiem, 5000 na konto, a i tak w efekcie to nic, to myśmy sobie wyobrażali tak, okej, dobra, tam trochę, tam te 500 euro niech będzie, tam sobie człowiek dopłaci do tego prądu czy coś, ale no, że gdzieś w końcu te ceny trochę staną. A tu gdzie idziesz, co idziesz do sklepu, to i tak coraz wyższe ceny, coraz wyższe ceny, coraz wyższe ceny. No i człowiek się czuje taki naprawdę, jakby był ruchany bez wazeliny. No powiem wam, to jest straszne, to jest straszne. No i dlatego właśnie też nam przychodzi przez myśl, chociaż tak kochamy to mieszkanie, taki mamy ten spokój i no, czujemy się fantastycznie tam, gdzie mieszkamy, ale ze względów finansowych się zastanawiamy właśnie nad zmianą mieszkania, nie? No bo to się też wiąże mniejsze mieszkanie, mniejszy czynsz, mniejsze opłaty za prąd i za wszystko, a te pieniądze ewentualnie, które ta nadwyżka, która by została, żeby sobie ją wykorzystać na takie przyjemności typu urlopy, czy jakieś wypady gdzieś za miasto na weekend, wiecie, a to kino, a to sobie lepiej pójść do restauracji niż to wpierdzielać w czynsz, no. Jakoś tak się zastanawiamy, jak to wszystko zorganizować. Dużo właśnie jest zależne od tego, co się będzie nadal działo w lodziarni, z lodziarnią i tak dalej. No. No i wracając właśnie do tego tematu, tego bonusa. Niektórym osobom to przelewają na konto automatycznie, a niektórym wysyłają tak jakby bony. O, można powiedzieć, że to są takie bony, które można sobie albo wykorzystać w różnych sklepach, płacąc nimi, albo można sobie je wymienić na gotówkę. I właśnie, żeby wymienić na gotówkę, może zapamiętam, w tle jest, żeby wymienić na gotówkę, no to właśnie trzeba się udać do tych wymienionych punktów, znaczy to, no do tych do instytucji, kurwa, oj, Do właśnie tych poczty łączonej z bankiem, tam numer 99, no dobra, nieważne. No i nie można sobie tego w każdym banku czy na każdej poczcie tego wymienić, tylko na te wymienione. Więc dobra, mój tata, bo jak byłam z nim u lekarzy w tym tygodniu, no to on mi ten bonus przyniósł ze sobą, tą kartkę do odebrania tych bonusów. Przyniósł ze sobą, bo to dostaliśmy przez normalnie do skrzynki pocztowej. No i on mi to przyniósł ze sobą i <laughs> kurde, tak mnie to, wiecie co, zaraz blokuje. Jak tylko widzę jakichś ludzi wokół siebie, to zaraz mam taki ścisk i się mieszam, jak opowiadam. Także jak czasami widzicie, że ja taka jestem BBB, to znaczy, że gdzieś albo ktoś przede mną jest, albo za mną jest, albo... Uff, Marzena się uspokój. <laughs> U nas jest na przykład, jeżeli chodzi o kurs, jeżeli jesteście na bezrobociu, to nie w każdym Bundesland są te same. Czy to jest Dolna Austria, czy to jest Wiedeń. Każdy ma inną pulę pieniędzy, inną pulę kursów i tak dalej. Więc Wiedeń ma tego najwięcej, dlatego postanowiłam być dalej zameldowana u rodziców <laughs> i wtedy dostaję właśnie ofertę tych moich kursów, szkoleń z Wiednia. A tutaj wiem z doświadczenia, bo Agnieszka, córka Grzesia, kiedyś tutaj właśnie mieszkała i była krótki czas właśnie też na bezrobociu, chciała sobie jakieś kursy zrobić i mówiła, że tego było bardzo, bardzo mało. Nie było tych, akurat tych kursów, których ona chciała zrobić, nie było. A u nas są w Wiedniu na przykład, nie? No, a ja, że chciałam właśnie ze względu na tą działalność pewne szkolenia sobie zrobić, to dla mnie było korzystne być dalej w Wiedniu zameldowanym. No i znowu odeszłam od tematu. No i przyszedł ten bonus, tatuś mi go przyniósł i ja cała happy, zadowolona właśnie. I teraz doszliśmy do puenty, że właśnie poszłam z tego powodu też na tą bankopocztę, nie? O, jesteśmy prawie u celu. No i <laughs> kochani, i się okazało, że nie dostanę tych pieniędzy, bo muszę pojechać z tym awizą, muszę pojechać do Wiednia, tam odebrać sobie te bony w wyznaczonej tylko filii. I wtedy albo te bony sobie tam wymienię, albo sobie wezmę te bony, zrobię z nimi co chcę i mogę te bony również wtedy wymienić obojętnie w którym z tych wymienionych banków. Obojętnie, czy to jest właśnie Dolna Austria, czy to jest Wiedeń, obojętnie w której filii. Ale same bony muszę odebrać tam. Po prostu taki bezsens. Jezus Maria, co im to zależy? Kurczę, ja chcę kasę, to powinni mi wypłacić w obojętnie którym banku. Co mnie obchodzą te bony, no? Powinni dać do wyboru opcję, a nie. No, a niektórym przesyłają na konto. Ja nie wiem, dlaczego mi nie przysłali na konto.
No i tak jest. No i tak, kochani, tak cała historia dzisiejszego dnia wygląda. Taki to mam początek poniedziałku. Teraz idę prasować. Już teraz nie wiem, bo jakieś powitanie wcześniej nagrałam, tylko tutaj mi się ludzie zwalili i przerwałam i nie wiem, czy Wam mówiłam, że o tym prasowaniu teraz? No dobra, w każdym razie tak, chyba tak opowiadałam Wam. No właśnie. <laughs> No, także idę do domku sobie teraz poprasować i zjeść śniadanie, bo już jest koło godziny 11, jeszcze nic nie jadłam. Ale to dobrze, bo ja chcę sobie zrobić ten... Uuu, jakiś robak mnie zaatakował. Czekajcie. Chciałabym sobie zrobić to okno żywieniowe, chociaż dzisiaj kawą już złamałam tą przerwę. Muszę sobie zapamiętać. Aha, zieloną herbatę muszę kupić. O, właśnie, po drodze kupię sobie zieloną herbatę, bo nie mam dużego wyboru, a ja lubię te smakowe zielone herbaty. A tu mam po drodze Billę, więc wejdę tam, na pewno mają jakieś. Kupię sobie zieloną herbatkę i zjem śniadanie, bo już jestem trochę głodna. Kupiłam fajny hummus w Billi, taki trzysmakowy, w Sparze. Trzysmakowy, fajny hummus. No. A jeszcze chciałam się Was coś poradzić, ale to nie wiem, czy to będzie w tym vlogu. Mam nadzieję, że to są to jakieś dziewczyny, które się znają na szyciu ubrań, bo chciałam Wam się odnośnie sukienek poradzić, co mam zrobić, ale to Wam muszę w domu pokazać, ale to chyba będzie w następnym vlogu. No to jak już się tak tutaj rozgadałam i już mamy całą taką, ile tu jest minut? Nie widzę, 18, 17. No, także jak mamy już takiego długiego vloga, to już Was tu nie będę zamęczać. To jest taki vlog do kawki. Mam nadzieję, że Wam tutaj, że Was nie zanudziłam bardzo. No ale już opowiedziałam Wam, jak będzie częściowo przynajmniej wyglądać mój dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że macie fajny start też w nowy tydzień, ale się błyszczę. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!